Witam serdecznie. Dzisiaj chciałam podzielić się przepisem na biszkopt. Będzie to drugi sposób, którego najczęściej używam przy pieczeniu biszkoptu. Tym razem pokażę, jak robię biszkopt z ośmiu jaj na dużą tortownicę. Tortownica ma wymiar dwadzieścia osiem centymetrów. Tortownicę wykładamy papierem. Boków nie smarujemy, tak jak zawsze przy biszkopcie. Dzięki temu upiecze nam się równiusieńki. Na początku urośnie i będzie się wydawało, że będzie taka górka, ale później jak przestygnie, zobaczycie, że zrobi się równiusieńki. Właśnie dzięki temu, że nie posmarujemy boków. Potrzebujemy osiem jaj, osiem żółtek, osiem białek, szklankę cukru, takie dobre pół szklanki mąki ziemniaczanej, nie wiem czy to widać, o tyle, nieco więcej niż połowa szklanki. Natomiast mąki pszennej tortowej półtorej szklanki, czyli jedną całą szklankę. Ja szklankę liczę nie szczupkiem, tylko na płast. Do zaromatyzowania użyję troszeczkę skórki z cytryny i jak zawsze szczyptę soli. Przyda się jakieś siteczko. Mąki należy dokładnie wymieszać. Przy okazji się troszeczkę napowietrzą. Dosypuję do piany taką solidną szczyptę soli. Ubijam pianę na sztywno. Piana ubita. Teraz będę dodawała partiami dosyć drobny cukier, około jednej szklanki. Myślę, że można dodać go również nieco mniej. Tak powinna być ubita piana z cukrem. Sopel z piany nie powinien spadać z łopatek, czyli ubijamy po prostu na tak zwaną bezę. Do żółtek dodaję gorącej wody, jedną czwartą szklanki gorącej wody. Nie boimy się, jajka nam się nie zwarzą. To jest woda gorąca. Co prawda ona przed chwilą się gotowała, ale na pewno nam nie zwarzy, nie zetnie nam jajek. Jajka zwyczajnie roztrzepuję widelcem, tak tylko, żeby je po prostu roztrzepać, i dodam jeszcze troszeczkę skórki cytrynowej.
W przypadku, kiedy biszkopt jest nasączany, właściwie można sobie darować dodawanie aromatu z uwagi na to, że nasz pącz będzie bardzo aromatyczny. Mieszam wszystko. Ten zabieg po prostu polega na tym, że ogrzewam całą masę biszkoptową. Teraz miksuję i dodaję żółtka niedużym strumieniem. Bardzo króciutko miksuję, nie przedłużam. Chodzi o to, żeby piana nie straciła powietrza. I teraz partiami będę dodawała przez sito mąkę. W trzech rzutach i delikatnie mieszam. Staram się mieszać jak najkrócej, tylko do połączenia masy. Piekarnik już jest rozgrzewany do temperatury sto siedemdziesiąt stopni. Staram się przy tym od spodu zagarniać, żeby mąka mi się nie zbryliła. Robię to naprawdę bardzo króciutko i natychmiast wsypuję następną porcję mąki. Znowu delikatnie mieszam. I kolejna porcja. Nie robimy tego nadgorliwie, jak tylko masa jest w miarę jednolita, przekładamy biszkopt do formy. Pamiętajmy tylko, żeby nie smarować boków formy. Generalnie w ogóle jej nie smarujemy. Ja tylko wykładam spód papierem. Ciasto biszkoptowe zajęło mi tutaj trzy czwarte foremki, tak jak widzicie. Stawiam do piekarnika maksymalnie, myślę, czterdzieści minut. Z tym, że tak jak mówię, to nigdy nie jest sztywny czas. Musimy kontrolować. Kiedy pięknie pachnie, wiadomo, że biszkopt już się dopieka i trzeba będzie po prostu się nim zainteresować. Można go przez pięć minut po pieczeniu zostawić jeszcze w piekarniku, żeby sobie tak spokojnie stygnął, nie raptownie, nie zmieniajmy mu od razu temperatury. Niech zostanie jeszcze w piekarniku przez kilka minut. Później wyjmujemy i osuszamy na kratce. Środkowa półka.
Mój biszkopt już jest gotowy. Muszę poczekać, aż troszeczkę przestygnie, obkroję i wyrzucę na kratkę, żeby go nieco podsuszyć. Biszkopt zawsze po wystygnięciu troszeczkę opadnie i wyrówna swoją powierzchnię, tak jak widzicie tutaj w formie. Nie przejmujemy się tym, że on opada, musi troszeczkę opaść. Teraz obkroję biszkopt dookoła formy. Biszkopt delikatnie przekładam na dłoń, zdejmuję papier. Ważne, żeby to zrobić jeszcze wtedy, kiedy biszkopt jest ciepły. I tą stroną położę go na kratce. Jeśli nie macie kratki, można biszkopt przekładać kilka razy na talerzu, żeby po prostu odparował. Myślę, że wyszedł bardzo ładny biszkopt. Można go podzielić na trzy płaty, ewentualnie na dwa grubsze. Biszkopt wygląda rewelacyjnie i jestem pewna, że u Was również taki wyjdzie.